No cześć. Ojejku. No. Był tutaj i nasz wystraszył troszeczkę, bo sobie idziemy, on tu się zaczął czaskać z tego. Więc jeden koteł jest znaleziony. Tu mamy jakiś cusie, jakiś stary piec. Coś tam jeszcze jest. Nie wiem, czy uda mi się tutaj dostać. Ale czym ciekawe jest. To jeszcze jakiś coś. Tu jakaś stara opona. No i chyba tylko taki jakby świecznik. Coś takiego. I tutaj jakaś taka słomka. Dobra, zobaczymy się w środku. Tu jesteśmy na kolejnym już. I mamy taką ciekawostkę tutaj krzesło w stylu takim góralskim, ale nie doczekawsze. Tu mamy całą paczkę takich oto luksferów. Luksfer. I tak to się zmienia. Same zaproponowane. Pokaż tak jak światło może. O. No. Kurczę, fajne grube. No. Tylko na to stąż. Co, takie dwa wielkie opakowania. Na ścianę czy coś.
No to widać, że używane, ale...
Tak, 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 no. Dasz radę trochę podejść do góry? No. Ładne to jest. Tylko nie mam <laughs> pojęcia na co są to. Ale kurczę, zobaczymy. Jest, jest na pewno coś ciekawego, nie? No. I tak sobie leżały, takie ładne.
No to ich może być.
Najwyżej na śmieciarkę wrzucimy.
To cztery są.
No. Cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem razy cztery?
Ciężka matematyka.
Trzydzieści dwa? <laughs> Jakoś tak, no. Z dwie sztuki. No i tyle. Tutaj jakieś stare drewno, nie wiadomo skąd. No. No. Ciekawe. Dzień dobry, tu też taka ciekawostka. Nie udało się nagrać, bo strasznie lało, ale teraz na spokojnie możemy pokazać. Stara apteczka drewniana. Nawet z kluczykiem. O, otwiera się nawet. Jest, cyk. No, ma jedną półeczkę. Brakuje drugiej. I stan jest taki mocno do ogarnięcia, bo widać, że już była przemalowywana raz. Tego naturalnego koloru jakiegoś, coś tutaj, coś, coś, coś próbowałam tutaj z nią robić. Z haczkami do powieszenia. No, więc coś tam. Aż nawet napis widać jeszcze stary. Apteczka domowa. No więc to dosyć ciekawe znalezisko. Na gabarytkę sobie leżała. No. Ciekawe, ciekawe. No i fajnie, że ten zamek działa. Dziwo kluczyk to się dało wyciągnąć. O. Kluczyk widać, że sobie przeleżał. Bo nawet nie zdążył jako za bardzo zardzewieć. Tylko tak do połowy. No. O, cyk. Działa. No.
Dobra, miałeś już, spakowaliśmy kulturalnie na targ i się okazało, że coś jest niedaleko naszego garażu i mamy kilka fantów i proszę nam powiedzieć, co to jest? Jest taka jest taka płachta. Proszę prezentować, by...
Aha.
Tak, tak. Tutaj, tutaj, tutaj jest firma Bopol, która nie istnieje. I do tego, że takie cztery cosie były. Jakimiś takimi haczykami. Nie mamy pojęcia, jak to zmontować. Internet nic nie pokazuje.
To się nie da tutaj.
Tak, tutaj tu się do tego nie wsadza. Też nie wiem, też...
Może coś się wydarzyło niedobrego z tym.
Nie wiem, czy jakaś płachta, czy jakiś ochraniacz, czy to, to, czy to to jest, bo serio, nie wiemy. Proszę, może ktoś ma coś takiego podobnego i powie, co to jest, jak to złożyć. To się chętnie dowiemy, bo naprawdę nie wiemy, że było do... Bo na tym też nic nie ma. To było do tego. Też nic nie ma. Więc tam może coś do kempingu, plażowania, ale co to, jak to, nie wiem.
No ale to jest po prostu uszkodzone, nie?
Tak, ale no... No tak przynajmniej dobrze wiedzieć, czy uszkodzone, czy coś my za głupie jesteśmy, nie wiem. Dobra, wsadzamy, jeszcze pokazuję. Co tu widzę, jakieś konstrukcje <laughs> ty produkujesz.
No nie da się to tak, bo to jest.
No nie da się wsadzić.
Może to po prostu się wygięło.
No. Max load capacity dziewięćdziesiąt kilo. To faktycznie coś do siedzenia, może jakiś hamak, nie wiem, jakiś taki dziwny. A to to się w drzewo wbija? <laughs> Nie wiem.
W drzewo na pewno nie, już w ziemię.
To chyba, że tak, no ale... Dobra, chowamy, pokazujemy dalej. Tu kolejne dwie rzeczy, możemy jechać na kemping. Tutaj typowe takie krzesełko z P R L-u. Tutaj już takie bardziej współczesne. No co patrzę, siadaj. Trzeba sprawdzić, czy jest dobre.
To ma dziwne.
I co?
A no siedzę.
<laughs> Okej. Drugie. Nie bój się, wszystko będzie dobrze. To też jest stare, no takie stare krzesełko. O!
Okej.
Co się stanęło?
Za mało rozłożone było pewnie.
Dobra, czy mamy dwa krzesełka i jeszcze coś tam mamy. Dobra, tu mamy jeszcze jedno takie. To jest takie samo w sumie jak tamto. Z tego samego widzę typu modelu. I co? Podać ci tam jakieś pićku? Tutaj do, do kieszonki? Eh.
Tak, nie kiedy się opala.
Utrzymuję. No. On spoko, one są bardzo fajne, nie są też za tanie, więc będziemy mieć już dwa w takim razie. Może je zabierzemy jutro na targ. Sobie będzie sobie, będzie sobie na takim siedzieć.
Nie.
Dobra, i jeszcze najlepsza rzecz. Nawet wstawaj, zaprezentuj. Coś, co bardzo długo szukałyśmy. I nie było, nie było, nie było. Patrzyliśmy, żeby kupić, ale ceny były też jakieś takie holendarne, gdzieś tam na O L X-ach. I przyszło. Stolik, taki mały składany stolik z P R L-u. Kiedyś już taki znalazłyśmy, ale niestety był do renowacji takiej mocnej, bo tutaj brakowało właśnie tych zaczepów. A tutaj sprawdzimy. Jeszcze raz.
No jest tutaj taki już.
Nie rozłożę go do końca. Jeszcze musi zaczepić. O. Tu jeszcze. O, dobra. Więc jest stolik.
Ale no takie rzeczy bardzo.
Tu ściągnięty, nie? No to taka dykta i to się w to, w ten metal dawało, nie? Ale powiem ci, no nie wytrzymuję tak jak z ręką ciacham, więc jest okej, jest tylko mega, mega brudny, więc do wyczyszczenia na szybkości. I wystarczy dać jakąś tutaj, nie wiem, kawałek matu-, jakiegoś małego materiału, żeby nie było widać i można spokojnie tutaj pokazywać jakieś figurki, jakieś filiżanki, jakieś coś, coś takiego, nie? Więc uważam, że no super się nam trafiło.
Albo jechać na kemping.
A. <laughs> Sobie to wiesz, mamy już kemping.
Cztery osoby mogą jechać z nami.
Tak, co tak, cztery... Nie no, nie cztery osoby z nami.
No tak. No bo mamy jeszcze dwa.
A my? A.
A to jeszcze jedno jest. No to w sumie to jeszcze.
Ale samochód mamy... A samochód nie ma takiego <laughs> dużego, nie ma.
To
No, więc się wyczyści, zabierzemy jutro sobie od razu na targ.
no.
No jest mega brudne. Czyś tam, czyś.
Obawiam się, że nie poradzę sobie z samymi chusteczkami.
Mam jeszcze jakiś płyn tam. Za chwilę ci go dam. Wyczyścimy. Będzie git.
Jeszcze siebie będę musiała wyczyścić.
Jeszcze się. No, ale no spoko, naprawdę spoko. A co tu mamy za piękności? Uuu, ładna. Bieremy. O, jaka ciężka. Jeju, jeju. Tam Poland. Łucznik Radom. Przepiękny jest. Ale ciężka. Jak nie wiem. No. To mamy fajną rzecz nową.
O, podejrzana tutaj jakaś reklamówka jest. Ja obstawiam, że tam są słoiki. Angelika mówi, że butelki.
Nie butelki.
Wygrałaś.
A, co wygram?
Ale czekaj, obie wygrałyśmy.
Słoiki. No jest.
Tam też jest słoik.
Ale mniej jest.
<laughs>
Jest przewaga butelek, to się nie liczy.
Jakieś buty. O, idziemy dalej. O, dzień dobry, tu mamy taką kupeczkę. Tutaj jakieś ciuszki, a tu chyba coś... Zabawki. Co my tu mamy?
Świetne. Teraz sobie tak.
Lego?
Nie Lego, nie Lego.
Lego by było pod... Lego! To są elementy z Lego. Przynajmniej ten, bo jest podpisany.
Serio?
I ten też. To też jest Lego. No to trzeba by było zobaczyć, co tu jeszcze mamy.
Każdy chciał początku na YouTube.
O, pracownia świeczek. To coś dla mnie. Świeczek. Pracownia świeczek.
Pewnie zużyte.
Jakiś wosk tu jest.
Nie?
Ciężko stwierdzić. Te plastikowe elementy to mnie nie interesuje.
Pieska tam jest zużyty. Nie? Gniotek.
A, co to jest?
Gniotek.
Już się ciemno robi niestety i będzie to takie, ale to jest takie... E.
Tego pieska pokażę. Nie wiem, jakiś
Paf, paf? Nie.
patrol? Psi patrol? Nie wiem, już nie jestem na bieżąco.
Taki piesio. To są... Ach, to jest częściowo śmieci z czymś, co można by było jeszcze wykorzystać. No to tak ciężko. Ale to znowu Lego. Wiesz?
Mhm. No po co
Zegarek? Nie chcę zegarka, jaki fajny.
Nie. Miała takie za dziecko porcelany. Gdzieś to stracił.
Jakaś saszetka. Tu jest znowu taki jakiś dziwny, dziwny wyrób.
Dlatego.
To jest dziwny wyrób. Trzymasz. I to, a ja sobie tutaj zerknę jeszcze za poszukiwaniem chusteczki. Co komu wadzą chusteczki? Ja nie wiem.
Pusta.
Nie rozumiem jakieś takie zużyte rzeczy. Okej. Okay.
Pusta.
Jakieś rzeczy do makijażu, to wiadomo, że nie. Lepiej nigdy nie ryzykować.
To to zegarek?
O, czyste złoto. Ja żartuję, to jest plastikowe.
No, to jest śmieszne.
Mm.
Dobra, chyba tyle, bo faktycznie się robi ciemno już.
Tutaj jeszcze jakieś elementy z tego Lego.
Mm.
To chyba nie, ale to może być. To też mi wygląda na Lego.
No to jest Lego. Mhm.
To chyba nie, ale ciężko stwierdzić.
Taki kosz na pranie. Zerwany niby, ale
No mocno ciepnięty, nie?
ciekawe. To są jakieś cegły. To jest taki dziwny twór mamy. To są jakieś puzzle, ale chyba no ciężko stwierdzić.
Ja bym ich nie brała, ja się denerwuję jak, za, jak jednego zabraknie.
Ale to? Kosz na śmieci?
Jak taki z...
No, z jednej strony, z drugiej strony taki wrzut do kosza.
Nie wiem, dziwne to.
Z obu stron.
No i to fajne.
A to się nie otwiera. No to tak mi wygląda. Próbujemy, szukamy czegoś ciekawego. I o, to taki byfyj z takim kredensem z nadstawką. Normalnie z szybą. Niestety jest już ciemno i będzie słabo widać, ale może akurat coś się uda wam pokazać. No jest to piękny mebel, ale też wymaga dużo renowacji.
Jest piękne, no. Czyli ogólnie ta szafa, wszystko, nie?
Masz może ten, żeby przyświecić?
O, ojeju.
O, takie uchwyty nietypowe.
O. O. Jakaś to pokażę.
Ale to się chyba nawet nie otworzy.
Nie umiesz. Wszystko, no.
O.
To się otwiera, no.
O. Stan jest naprawdę.
To patrz tutaj. To widzisz, no. Kluczyk nawet do tego jeszcze.
Tu możemy pokazać. O!
O. Robi wrażenie.
Taki wywietrznik. Nie wiem, do czego to służyło.
No.
Stan jest tragiczny niestety.
Nie, powiem ci szczerze, że widziałam dużo gorszą. To wygląda jeszcze starsze niż takie, no, niż takie normalne.
Tego już nie otworzę.
Kluczyk masz u góry. Kluczyk, to z kluczykiem.
Kluczyk.
Kiedy masz kluczyk, no?
Szukamy skarbów. O, chyba się nic nie znajdzie.
To było.
No, przyświeć.
To mi się podoba. Mamy już taką jedną, dam radę <laughs> wsadzić do auta. No.
Obawiam się, że nie. Tu są jeszcze jakieś części.
Tak. A takie widzisz, gięte. Gięte całe takie, no.
Takie art deco.
Boczne, no. Typowe art deco. No. No kurczę się czyta.
No tu chyba szafa.
Tak, tak, tak. Takie samym stylu, takie przedwojenne, no. Jest.
No co taki dom jest w cegle. To widać, że to jest coś starszego.
Drzwi. Jakieś tam.
Mm.
No, naprawdę. Odnowić z takiego starego domu to...
No ale nigdzie nie widziałam, żeby były z takimi uchwytami.
Nie, to mi to wygląda właśnie na starsze, powiem ci szczerze. Jest przepiękne. Nigdy na żywo nie widziałam takich, tak wiesz, żebym mogła sobie podotykać, tylko w jakichś muzeach faktycznie. No.
No.
Robi wrażenie. Dobra, patrzymy dalej, bo są wystawki, może coś jeszcze. No nie bierzemy, no nie ma opcji, no.
No nie ma gdzie, no nawet jakbyśmy tira miały, to i tak potem co z tym zrobić?
Busa.
Tir większy.
No.
To nie jest takie proste, aby się mogło wydawać. No,
Tu też jeszcze patrzę, tutaj też nastawka cała góra, nie?
no to coś jeszcze.
Tu też takie nogi. Przedwojenne, przedwojenne, no.
Mhm. No piękne.
No byle serca musimy zostawić, po prostu.
No.